Zaraz Wam pokażę, jak wypinam naczepę. Także tak, dałem siodło do góry maksymalnie. Teraz cofamy. Nigdy jak staniemy nie podnosimy siodła, bo nam się skleszczy i nie będzie można się wypiąć. Do krawężnika. Ręczny. Wychodzimy. Idziemy na tył. Dociągniemy ręczny. O, tu taki czerwony przycisk, żeby naczepa nigdzie nie pojechała. Czekajcie, jeszcze tylko rękawiczki. Wypinamy siodło. Jak ktoś kiedyś będzie miał problemy, mogę zrobić filmik, jak wypiąć siodło, jak się nie chce wypiąć. Nóżki oczywiście na dół. Odjedziemy sobie pół metra, żeby się nie uwalić kablami. No, pół metra do przodu. Dobra, idziemy kable odpiąć. Tyle mamy przestrzeni. Raz. I zasilający. Odpięte. Dupa w dół. I do przodu odjeżdżamy. I mamy odpiętą naczepę. Na razie, pozdrawiam.